Planujesz altanę w ogrodzie? Drewniana altana to nie tylko piękne przedłużenie Twojego domu i przestrzeni wypoczynkowej. To także trwała konstrukcja, która może służyć przez lata. Zaczynamy od solidnego projektu i planowania. Określ wielkość, styl i funkcję altany jeszcze zanim kupisz pierwsze drewno. Kluczowy jest dobór odpowiedniego drewna. Konstrukcyjne, suszone i strugane elementy zapewnią stabilność i odporność na warunki atmosferyczne. Następnie przygotuj stabilne podłoże i fundamenty, które ochronią konstrukcję przed wilgocią. Potem montujemy konstrukcję nośną, słupy, belki i łączniki. Kolejny krok to dach, który zabezpiecza altanę przed deszczem i słońcem. Możesz wybrać gont, blachodachówkę lub dachówkę. Na koniec impregnacja i wykończenie. Zabezpiecz drewno odpowiednimi środkami i dodaj detale, które podkreślą charakter altany. Altana z drewna od Centrum Drewna Profilowanego Trzy Sęki to inwestycja w komfort, estetykę i wartość Twojej przestrzeni. Zacznij ją już dziś.